Dzieci, jak wiecie, już za tydzień jedziemy na naszą wycieczkę klasową. Dlatego mam tu dla waszych rodziców bardzo ważne informacje. Poza tym listę pakowania. Nie zapomnijcie rodzicom przekazać.
Jak ja się cieszę na naszą pierwszą wycieczkę klasową! No, ja też, będzie na pewno super fajnie! A możemy sami o pokojach decydować, kto, gdzie i z kim?
Tak, oczywiście, ale zadecydujemy na miejscu, aby nikt nie czuł się poszkodowany.
Okej.
No dobrze, a teraz rozdam wam te informacje i proszę was jutro mi je podpisane zwrócić. Jeżeli będą pytania, chętnie odpowiem.
Tak, proszę pani.
Dobrze. Po szkole w domu.
Ale to pysznie wygląda. O tak!
Smacznego! Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziewczynki, jak było dzisiaj w szkole?
Super, dostałyśmy informację o wycieczce klasowej.
O, faktycznie, wycieczka jest już za tydzień.
No właśnie, mamo. Pokażę ci tą kartkę od pani. Tak, przynieś, lista pakowania też jest.
O, no to praktycznie. Sprawdzimy, czy wszystko macie, co jest potrzebne.
Już lecę.
Tata! A więc sprawdźmy. Okej, śpiwór, piżama, szczotka i pasta do zębów, dwa małe ręczniki, jeden duży, klapki, strój kąpielowy. Dziewczynki, a co jest z waszymi strojami kąpielowymi? Musimy też spakować.
Mój strój kąpielowy już od dłuższego czasu jest za mały. Ale ty twierdzisz, że pasuje.
No, ja nie pamiętam, kiedy byliśmy na basenie, ale to znakomita okazja, żeby kupić nowy. Okej, tak zrobimy.
Klara, ale ty masz dwa stroje kąpielowe, ja mam tylko jeden. Ale obydwa są za małe. Ty kłamiesz.
Nie, tak!
Poza tym to niesprawiedliwe, że ty masz dwa, bo ja mam tylko jeden.
Cisza, spokój! Dzisiaj kupimy dla każdej z was jeden strój kąpielowy. Możecie go sobie same wybrać i nie będzie już kłótni. A wasze stare, które są wam za małe, możemy komuś podarować. Wszystko jasne?
Okej, no dobrze.
Pytanie, a wy wiecie, dlaczego macie zabrać strój kąpielowy?
Pani Lato powiedziała, że niedaleko naszego schroniska jest taki duży park z jeziorem. Jak będzie ładna pogoda, możemy się tam kąpać.
Mhm, fajnie się to zapowiada.
Spójrz, mamo, ten jest ładny.
Pokaż. Tak, ładny. Dobry materiał i właściwy rozmiar.
Okej, mój ulubiony kolor to żółty, dlatego go kupię.
Dobrze. Oliwia, a może ten?
Nie, ten mi się nie podoba.
O, a może ten u góry?
Tak, ten mi się podoba.
Ma ładne kolory.
Mi się ten zamek podoba. Okej, ja chcę ten kupić.
Znakomicie, kupimy ten. Rozmiar też jest odpowiedni.
Mamo, a może ty sobie też strój kupisz? Bo zawsze jak jesteśmy na basenie, to nie wchodzisz do wody. Mówisz, że nie masz stroju. No właśnie, to odpowiedni moment, żeby sobie w końcu strój kupić.
Dzieci, przecież wy wiecie, że ja dobrze nie potrafię pływać.
Mamo, ale ty pływać nie musisz. Możesz po prostu w wodzie stać.
<laughs> Tak, stać.
No i co, kupisz sobie?
Przekonałyście mnie.
Mamo, a może ten z tym arbuzem?
Nie, to nie dla mnie. Rozglądnijmy się. Może ten. Wygląda na niewygodny.
O, mamo, spójrz! Jaki słodki, turkusowy. To twój ulubiony kolor.
No, macie chyba rację. Ten mi się podoba. Kupię go.
Hurra!
Dziękuję wam za doradzenie.
Oczywiście, mamo.
Tydzień później.
Mamo, już wszystko spakowałyśmy.
Tak, już idę.
Sprawdzisz, czy naprawdę wszystko mamy? Czy niczego nie zapomniałyśmy?
Tak, już sprawdzam. Zobaczmy rzeczy toaletowe, ubrania. Starczą na pewno na te kilka dni. Szczoteczka i pasta do zębów. Oliwia, u ciebie też. Zajrzyj jeszcze do tych kieszonek z prawej.
Mamo, w tych kieszonkach nic nie ma.
Przecież miałam wszystko sprawdzić. Okej, spojrzę do tej kieszonki. Klara, a co tablet tu robi? Oliwia, czy ty też tablet spakowałaś? Rzeczywiście, co to ma znaczyć?
Zapomniałyśmy. Spakowałyśmy przez przypadek.
Przez przypadek, tak? W to nie wierzę. Tablety zabieram i koniec. Na wycieczce elektroniczny sprzęt jest zabroniony.
Przepraszamy. Przepraszamy.
Już dobrze, zapomnijmy o tym. Wasze tablety na czas wycieczki schowam. No dobrze, teraz jest wszystko spakowane. Wasze walizki zamknę, a wy połóżcie się proszę do łóżka.
Dobrze, mamo.
Dobranoc, Oliwia, kochanie. Wyśpij się dobrze.
Dobranoc, mamusiu.
Do jutra. Tobie też dobrej nocy, Klara. Wyśpij się dobrze, jutro jest wasz wielki dzień.
Dobranoc, mamusiu.
Tatuś też zaraz przyjdzie powiedzieć wam dobranoc. Poza tym na dworzec też pojedzie z nami.
O, no to fajnie.
Dobranoc.
No nie, Oliwia, ja ci mówiłam, że nie masz mamie mówić, żeby wszystko sprawdziła. No i co, widzisz? Przez ciebie nie będziemy miały tableta. Super! Przestań winę na mnie zwalać. Wiesz, w sumie to ty mamę zawołałaś. Ach, obojętne, już i tak tego nie zmienimy. Dobranoc. Dobranoc.
Następnego dnia. A, Oliwia i Klara też są? Brakuje tylko Nancy. Dziewczynki, my się z wami pożegnamy. Życzę wam udanej zabawy i fajnej wycieczki.
Dzięki, tato! Dzięki! Pa, pa!
Pa, moje kochane. I wiecie, gdyby coś było, zwróćcie się proszę do pani Lato. Będę za wami tęsknić. Bawcie się dobrze.
Dobrze, mamusiu. Tak, mamo. Jesteśmy duże, damy sobie rady. Poza tym jesteśmy we dwie.
No tak, macie rację. No to pa.
Pa, pa!
Ojej, zaraz podjedzie nasz pociąg. Musimy wszystko załadować. Ojej, Nancy jeszcze nie ma. Nela, wiesz, co z Nancy jest? Jest może chora?
Ja nic nie wiem. Miała być. A może do niej zadzwonię i zapytam.
Okej, jestem ciekawa.
Halo? Nancy, gdzie ty się poniewierasz? Jestem już na dworcu. Minuta. No to się pośpiesz. Tak, tak.
Nela, to bardzo miło, że ty zadzwoniłaś i że wiemy, że Nancy zaraz będzie. Ale czy nie było uzgodnione, że nie zabieramy technicznych sprzętów?
<laughs> O, przepraszam, telefonu zapomniałam po prostu w torbie, wie pani?
No dobrze, tym razem ci wierzę. A teraz proszę oddać.
Ja też już jestem. Przepraszam za spóźnienie.
Okej, Nancy, dobrze, że jesteś. Ale zanim ruszymy, proszę oddaj telefon.
A co za telefon?
Przecież telefonowałaś przed chwilą z Nelą. W tym momencie na pewno w domu nie byłaś.
A nie, nie. Tak, proszę, telefon.
Dziękuję bardzo. Po wyjaśnieniu tej sprawy idziemy na nasz peron i wsiadamy do pociągu. Godzina później.
Kolejna przystań, Zielona Góra. Życzę miłego pobytu, oczekuje Was świeże powietrze. Moi drodzy, słyszeliście? Jesteśmy w Zielonej Górze. Hop, hop, zbieramy się. Wychodzimy i idziemy do schroniska.
Tak, w końcu! Ale fajnie! Mega!
Juhu! Dzień dobry, cieszę się, że jesteście. Witam Was serdecznie. Nazywam się Nadine i jestem tu opiekunem. Dziękujemy bardzo, Nadine. A jak tu z pokojami wygląda? Jak pani widzi, mam 6 dziewczynek i 4 chłopaków. O, no to doskonale. Wy, dziewczynki, możecie być w dużym 6-osobowym pokoju. Okej?
Jak fajnie, tak! Tak, super fajnie. Ekstra. Co? Ale my nie chcemy. Chciałyśmy mieć własny pokój. No właśnie, tylko my dwie, a nie z tymi innymi.
Przykro mi, ale dwuosobowe pokoje już są przez inne klasy zajęte.
No nie, fatalnie.
Nela i Nancy, zachowujcie się.
Tak, tak.
No cóż, chłopcy, dla was mam 4-osobowy pokój. Wy chyba z tym problemu nie macie, co? No pewnie, że nie mamy z tym problemu. My takiego cyrku jak dziewczyny nie odprawiamy. No właśnie, my jesteśmy w porządku. Wspaniale. A teraz zaprowadzę was do waszych pokoi. W spokoju się rozpakujcie i rozgośćcie się. A następnie spotykamy się tu wszyscy razem w holu.
Dobrze.
Okej. Proszę za mną. Dziewczynki, znajdujemy się w waszym pokoju. To jest bardzo duży pokój i posiada 3 łóżka piętrowe. A tam znajdują się szafy. Możecie w nich walizki schować i inne rzeczy.
O, wow, jak tu jest fajnie! Bardzo fajnie.
Cieszę się. Możecie się rozpakować i w spokoju wybrać miejsce do spania. I jak mówiłam, za pół godziny wszyscy razem spotykamy się w holu.
Zrozumiane.
No to do zobaczenia.
Ode mnie i od Nancy jest to łóżko. No właśnie.
Tak, możecie sobie mieć. A nasze są te dwa inne. Tak.
Marysia, Lara, ja i Oliwia chciałybyśmy tu spać. Okej, czyli nasze łóżko jest koło okna. Tak. No to super. Nasze walizki schowałyśmy do szafy. Na razie wyciągnęłyśmy tylko nasze przytulanki. Ale słuchaj, może zrobimy tak, że będziemy się zmieniać. Kto do góry śpi. Nie mam nic przeciwko.
Jak chcesz, możesz dzisiaj do góry spać, a ja jutro.
Okej. Fajnie, wszyscy inni też już rzeczy rozpakowali. Szczerze mówiąc, nie wiem, co się z Nancy i Nelą dzieje. Dlaczego są takie uszczypliwe? Ale co tam, niech nam to będzie obojętne. Ciekawa jestem, co będzie. Spotykamy się za chwilę wszyscy w holu.
A, telewizora też tu nie mają. Bez telefonu, bez tableta, bez telewizora. A kto to powiedział? Przecież nie mogliśmy nic zabrać. No, wy nie mogliście. Co? No nie mów, że ty coś masz ze sobą. No pewnie. A powaga?
Ha, spójrzcie, jaki skarbek. O, tablet! I wszystko udostępnione. Netflix, Disney, YouTube. Ha, nudzić nam się nie będzie. Jak ty to przemyciłeś? Przecież lato w pociągu kontrolowała nasze walizki. W mojej walizce jest tajemnicza skrytka. Och, a już myślałam, że będzie tu kompletna nuda. No to mega. Dzieci, jak już wiecie, niedaleko schroniska znajduje się tu duży, piękny park z jeziorem. Pomyślałyśmy, że przy tej pięknej pogodzie możemy się iść kąpać. Ja i moja brygada przygotowaliśmy dla was lunchboxy. Możecie je zabrać ze sobą i zrobić sobie nad jeziorem piknik. Ale przede wszystkim możecie wskoczyć do wody. <laughs> Hurra!
Tak!
O, mega!
Super!
O, tak!
Wow! Nie mam w ogóle ochoty się z nimi kąpać. Ja też nie. O, spójrz, dwa pontony tu są. Możemy do nich wejść i sobie trochę odpłynąć. Nie musimy się moczyć. I nasze fryzury też się nie zepsują. Ale dobry pomysł masz, wrzućmy te pontony do wody.
Co wy tu robicie?
No co, pływamy. Wy nawet stroju nie macie. Siedzimy na naszych zwierzętach. My się nie moczymy. No nie, wasze pontony zabierają tyle miejsca. No właśnie, przez was jest tu tak ciasno.
Wypadł z tymi pontonami! No właśnie!
Nie? No cóż, jak same nie chcecie wyjść, to musimy was chyba przegonić.
A co to ma znaczyć?
<laughs> Po prostu zmoczymy was wodą. Tego nie zrobicie. A jednak... W tej chwili przestańcie! Nela, chodź, idziemy!
<laughs> Ale nam się udało!
<laughs> No, albo wchodzą normalnie do wody w strojach, albo nie wchodzą wcale.
O to chodzi. Wieczorem. To była dobra kolacja.
Pyszna.
Tak, ja też tak sądzę. Kolacja była pyszna. Ale jest już późno, jest ciemno. Ten dzień był męczący. Ale poza tym powiedzcie, jak wam się ten dzień podobał?
Mi się bardzo podobał. Na jeziorze było najfajniej.
Ja najbardziej się na wieczór cieszę.
Hej, cicho bądź, bo się zdradzisz.
Na wieczór?
Program się skończył. Bardzo się cieszę na spanie. Och, jestem taki zmęczony i śpiący. <laughs> Tak, tak, to rozumiem. Dlatego proszę was, zaczynajcie się powoli szykować do spania. Wyczyśćcie dobrze zęby i ubierzcie piżamy. Za około 45 minut przyjdę do was i sprawdzę, czy jesteście w łóżkach. Jak wiecie, od godziny 22 jest cisza nocna. To znaczy też cisza w łazienkach i na korytarzu. Jest to zrozumiane. Tak, pani Lato, my jesteśmy grzeczni. <laughs> Tak, tak, wiem. A teraz hop, hop, nie ma was. Hej, przedtem, o niemal byś nas zdradził. No właśnie, po co gadałeś, że szczególnie się na wieczór cieszysz? O, sorry. Następnym razem będę uważać. Nie chcę nam zrujnować fajnych wieczorów. No i tak ma być, bo moja watchlist jest pełna.
Watchlist?
Co to jest? No, moje faworyty z serialami i filmami. Aha, rozumiem. <laughs> Obiecuję, następnym razem już się nie przejęzyczę. Okej, no to szykujmy się do spania, żeby Lato niczego nie podejrzewała. Okej. O, jak widzę, leżycie już grzecznie w łóżkach. Życzę wam dobrej nocy. Jutro czeka na nas wspaniały program. Ach, dlatego wyśpijcie się, proszę, dobrze.
Mhm. Dobranoc, pani Lato. Dobranoc.
Dobranoc wam wszystkim. Godzina później.
Chyba wystarczająco dużo czasu zleciało.
Pani Lato na pewno śpi.
Tak, przynajmniej już godzina zleciała.
Śpi na pewno.
Czyli nadszedł doskonały moment, żeby nam nasze telefony zwróciła. Zrobimy sobie fajny wieczór. Ja będę na straży, okej? A ty wkradniesz się do jej pokoju.
Pani Lato na pewno ma drzwi otwarte, żeby słyszała, jak coś się dzieje. No to do dzieła.
No idź, nie bój się. Tak. Mam, ale się udało. Szybko, z powrotem do pokoju. <laughs> To będzie najlepsza noc. W co gramy najpierw? Najpierw Roblox. Okej.
2 godziny później.
Robię się powoli śpiąca. Ja zasypiam dopiero, jak zobaczę ostatnią część Ladybug. A, przypomniało mi się. Ja przecież ostatniej części też nie widziałam. Oglądam z tobą. Ojej, jest już 1:30. Musimy chyba spać. O, jak jutro pani Lato zauważy, że telefony zniknęły, to od razu wie, że one są u nas. A czy one muszą być u nas? O, a co ty masz na myśli? A co jak pani Lato u nas tych telefonów nie znajdzie? A gdzie je ma znaleźć? No, a u kogo by? Jak nie u tych grzecznych bliźniaczek?
<laughs> A, chcę widzieć, jakie kłopoty będą miały. Mhm. Ja też chcę widzieć. Nie ma na co czekać, realizujmy nasz plan. Bardzo dobrze. Wiem, gdzie są ich walizki. Czekaj, przyniosę je. Tam włożymy telefony. Doskonale. <laughs> I do środka z tymi telefonami. Ale się jutro zdziwią. O tak. Ha, ha, ha.